Cześć, pewnie wszyscy mnie znacie, prawda? Jestem Fluttershy i pokażę Wam, jak rysować kucyki. Och, nie powiedziałam, jaki to film, jak pewnie wiecie. Jak włączyliście, to chyba widzieliście. Ale powiem tak. My Little Pony, Rysunek to Magia, odcinek pierwszy. Dzisiaj narysujemy Twilight Sparkle. To bierzemy ołówek, ja akurat mam swój czerwony i zabieramy się do rysowania. Przepraszam. Dobrze. Bierzemy ołówek i rysujemy tak jedno ucho. Czyli będzie musiało być o takie. Teraz bierzemy tu i lekko pociągamy. I tutaj ma być mniejsze ucho. I dalej długa głowa. Długa. I jak mamy rysować Twilight, to musimy zrobić coś takiego. Róg. I tu grzywka. Dwa pasy, bo Twilight ma fioletową grzywę. I tam ma różowy pas i lekko i jasno fioletowy pas, więc ja już odlatuję i daję Wam czas do wspólnego rysowania. Tutaj rysujemy o takie oko. I to kolorujemy tak delikatnie na czarno, zostawiając to małe kółeczko, co tam narysowaliśmy. Widzicie? O tak. I teraz tu rysujemy pasek. O taki na oku. Tu rysujemy takie i takie. I już mamy prawie całą głowę, bo jeszcze czymś zapomniałyśmy. Tu coś nie ma. No właśnie, tu czegoś nie ma. Właśnie tego brakowało. Teraz tak. Ja narysuję Twilight ze skrzydłami. Taką stojącą. Nie chodzącą, nie biegnącą, tylko stojącą. Więc dobrze. No to szyję. Tutaj. Teraz tu o tak. Oj, zapomniałam o skrzydłach.
O, tu jeszcze, bo Twilight nie miała jednego skrzydła, miała przecież dwa. Więc dobrze, to rysujemy to drugie. No właśnie. Tutaj pociągamy. I dwa pasy, widzicie? Mam dwa pasy na grzywie. Widzicie? Jeden pasek, drugi pasek, jeden pasek, drugi. Dobra. I teraz ogon musi być odpowiedni, bo wiecie. No dobrze, i to już koniec Twilight. Musicie upokolorować tylko na odpowiedni kolor. Poczekajcie, ja pokażę wam, jaki to ma być kolor, więc musicie chwilę poczekać. A ja sobie wstanę, bo nie chcę sobie leżeć. No tu. Dobra. Tu są moje wszystkie kredki. I tak, bierzemy jasny fiolet. Muszę akurat otworzyć mój schowek na kredki. Bo tam możemy wziąć jeden odcień fioletu. No to weźcie ten jeden odcień fioletu i bierzemy tak. Na tym drugim będzie bardzo jasny pas. Się będzie łączyło z tym, z rogiem i też ma być jasne. Tu też te drugie pasy mają być jasne. Teraz tak. Resztę malujemy takim ciemnym. Resztę ogona. I przepraszam, że u mnie jest to takie widoczne granitowe, a po prostu nie mam włączonej lampy błyskowej i to być może dlatego. Ale to jest fiolet. Mówię, to jest fiolet. Widzicie? To jest... <laughs> Może z tego nie widzicie, ale to na pewno jest fiolet. Tu trochę jasnym jeszcze. Mi to niedokładnie zrobiłam. No.
Jeszcze tylko tutaj na grzywce domalujemy ciemny, kolor oczu będzie też ciemny. Dobra, jeszcze jeden coś, co jest ciemne. Oczy też mają być ciemne. I dobra, i teraz reszta jasnym, czyli uszy. Jeszcze troszeczkę tu fioletem, jeszcze tu, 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 tu. Teraz w dół nogi. I tu skrzydełka. Tak, i tak, ja to zrobiłam niestarannie. Wy możecie tu dokończyć, tu wszędzie możecie dokończyć te dziury. I jeszcze tylko ten róż, róż, który mam. Róż, oto róż. I teraz tak. Malujemy tu. Grzywę. I tutaj ten pierwszy pas. I oto nasza księżniczka Twilight, bo ma skrzydła, więc wiecie. Stojący, jak mówiłam. Nie potrafię lubić leżących kuców. No, ale dobra. Pa, pa. Tu Fluttershy, więc żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku My Little Pony Rysunek to Magia.